Odwrócona osmoza a nowoczesna filtracja, czyli prawda o wodzie, którą pijesz. Odwrócona osmoza znana jest nam już od lat dziewięćdziesiątych. Ja pierwsze zetknięcie miałam na studiach, kiedy studiowałam technologię chemiczną na A G H u i tam zetknęłam się z takimi membranami. Mieliśmy je w laboratorium. Natomiast tak naprawdę rynek zaczęła zalewać odwrócona osmoza od roku dwutysięcznego. I od roku dwutysięcznego, czyli już ponad dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, mamy te systemy na rynku, e, i są, można powiedzieć, lepsze lub gorsze. Wszyscy ci, którzy inwestują w takie najtańsze systemy odwróconej osmozy, no, będą mieć problem z ogromną demineralizacją organizmu, jeżeli nie zadbają o właściwą suplementację. Dlaczego? Ponieważ wiemy już na sto procent, że czysta woda destylowana, produkowana przez membrany osmotyczne, bardzo niekorzystnie wpływa na organizm. Czy jest na to rozwiązanie? Oczywiście, że tak. Odwrócona osmoza może mieć tylko wówczas zastosowanie, jeżeli baza wody jest, tego wymaga. I o tej bazie powiem w kolejnej części. A dzisiaj tylko chciałam Ci powiedzieć, że niestety tak się wydarza, że odwrócona osmoza już nie jest rozwiązaniem na zdrowe, y, i dobre życie bez chorób, bo jest od tego nowoczesna rewitalizacja. I tutaj trzymam taki system, który został zaprojektowany do polskiej kuchni, małej kuchni, który rewitalizuje wodę kranową. Ma on niesamowite, y, zalety. Korzyścią, y, korzyści są takie, że pijesz wodę jak ze źródła, jak z potoku. A więc nie odwróconą osmozę, wodę martwą, która niestety ma więcej wad niż korzyści. Jeżeli interesuje Cię ten mm, temat odwróconej osmozy, a nowoczesnej filtracji, to zaobserwuj mój profil po więcej. Uściski!